I tu, dobra. Dobra. Ej, Coco Fanto Elefanto. Czaisz? Chcesz go do Rebirfa? Maciek?
Co?
Chcesz Coco Fanto do Rebirfa?
No przytrzymaj mi, bo ja teraz robię live. Jakby wiesz, o co chodzi.
Ale na YouTubie możesz już?
Wiesz, że Kalina Malina jest tym czarnym STEAL?
Z kim? Musisz mi powiedzieć jaką on ma ksywę albo coś.
No. Chcę, Janek, chcę, tylko że teraz nie gram.
Okej. Jakiś typu chce ten mnie oszukać, że ze mną do klasy idzie. Znaczy chodzi. <laughs> Niezły agent ogólnie. Agent 47. Ej, dobra. Gdzie ten TTT Sahur? Don't touch me, nigga. Don't exist. Drip my drip my drip. My drip. Don't touch me, nigga. Follow me. Ale kamerka.
Jezus. O, znowu ty. Co ty chcesz ode mnie? Człowieku. Don't... Ej, nie. I to teraz sobie zdałem <laughs> sprawę, co ja powiedziałem. No nie. I zarabam. Ała. Jakub A. Jakuba. Weź mnie wypromuj. A w sumie ty też masz jednego widza. O, ty masz dwóch widzów. Z czego jednym z nich jest jeden. Jestem ja. Znaczy trzech widzów masz, ale jeden z nich to ja. Magazyn? Don't touch me. Ny wykrzyknik ger. Ej, nie działa, no i zaraz bana dostanę. Na Das Robux. Don't touch me. Ucie bomba. No, dupa, dupa, jak kocica. Tung, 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 sahur. Tung, tung, sahur. Tripi, trapi, trapa, tripa. I zaraz się zejszczam. Dobra, ja za dwójdę szczeć. Ej, weź wbij. Czekaj. Weź wbij na serwa i czekaj na TTT Sahura, jak będzie tak, to okej?
Don't touch me, mamusiu. Dobra, za dwa.
Okej. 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 Ziomek. Okej.
Don't touch me. Jedna osoba. Był TTT Sahur? Jak był, to się zabije. Znaczy żartuję oczywiście w grze komputerowej. Nie jestem taki głupi. Spokojnie, YouTube. Nie muszę dostawać bana. <laughs> Jak zawsze. Ej, bo napisałem N-worda na czacie, nie? Gdy miałem live'a. Ciekawe, czy dostanę bana. Heh. Ty bierzesz krew z niewinnych ludzi, więc cię zabijam. Ej, ale odczep się od mojej ręki.
Dobra, widzowie, wyłączam już live'a, pa!
Janek?
Co?
Wiesz, jak ktoś mi dał 100 kwadryliony za Silver Monkey?
Serio?
No.
A to mało w sumie teraz. Jezu, kiedy wyjdzie ten TTT Sahur? Albo mi tak się spełni za 7 minut. Dobra, na razie wychodzę stąd. I ja teraz idę sobie na Steal a Brainrot. Na YouTubie w sumie też mogę zakończyć. Bo i tak nikt nie dołącza, więc no. Do widzenia, panowie.